Cześć, witajcie na kanale Dziennik DR. Słuchajcie, jest godzina 4:30 rano, a my wychodzimy na Śnieżkę, bo sobie wymyśliliśmy, że idziemy na wschód słońca. Tak, wiem, nienormalne, wychodzimy czarnym szlakiem, jest no tak dosyć ciężko, choć wyszliśmy bardzo szybko. Wychodzimy od stacji wyciągowej, idziemy na Kopę czarnym szlakiem i później prosto na Śnieżkę. Więc zabieram Was dzisiaj na wschód słońca. Nie będę długo ględził, bo ten filmik jest króciutki, bo było ciemno, więc nie było co nagrywać. I później Wam pokażę timelapsa ze wschodu słońca, więc zapraszam do dalszego oglądania. A na razie macie nas w ciemnościach. I jeszcze tylko dodam, że prognoza na dzisiaj miała być super fantastyczna i miało być zero chmur, natomiast jak wyszliśmy i zaczęło się robić jasno, no to wygląda to tak. Jedne wielkie chmury ze strony czeskiej powlekające wszystko, więc było nieprzyjemnie, no ale potem zobaczycie, jak sytuacja się rozwinęła. Ja i Adam, z którym dzisiaj idę i który jest najlepszym towarzyszem górskim, jakiego sobie można wyśnić, śmiało idziemy do celu, a efekt pokażę Wam już niedługo. Udało się, było wspaniale, było warto wstawać o każdej porze, żeby zobaczyć ten niesamowity wschód słońca. Pomimo chmur, pomimo przeciwności było cudownie. Teraz sobie spokojnie schodzimy do Domu Śląskiego, gdzie zjemy śniadanie i powoli będziemy wracać do samochodu. Na górze o takiej porze było bardzo zimno, więc tak jak zwykle każdy, kto chodzi po górach, musi mieć w plecaku rękawiczki, czapkę, szalik, bo było poniżej zera i myślę, że bez takiego ekstra zabezpieczenia to byśmy tam zamarzli i na pewno się rozchorowali.
Dobra, dziękuję Wam, że byliście na wschodzie słońca na Śnieżce z nami. Dajcie znać w komentarzu, czy się Wam podobało. Zapraszam do lajków, do subskrybowania. No już jak jemy śniadania sobie podaruję, nie będę Wam pokazywał. Pozdrawiam i zapraszam na kolejny film.